Odcinek, w którym utworzyłem tier listę z klubami do kariery w FC24, przyjął się naprawdę dobrze, więc dzisiaj tier lista, ale lig. Wszystkich lig, a nie wybranych, także dzisiaj sporządzimy tier listę naprawdę, naprawdę sporą, dużą tier listę. No i co? Zaproszę Was jeszcze na strefę kary naszego Discorda, bo tam zaczęła się Liga Typerska, trzeci sezon Ligi Typerskiej. Za nami pierwsza bądź druga kolejka, zależy, kiedy ten film wlatuje, także jeszcze możecie wbić, obstawiać. Oczywiście obstawiacie, nie obstawiacie pieniędzy, tylko jakby wiecie, po prostu zdobywacie punkty, no i być może uda Wam się wywalczyć jakiś top 10 w rankingu na koniec sezonu, czy kto wie, zobaczymy. Mamy tier listę, mamy, jak widzicie, wszystkie ligi, które są dostępne w FC24. Dosłownie wszystkie, wszystkie, które są oczywiście całe, więc na przykład czeskiej czy węgierskiej nie wrzucałem, no bo tam mamy pojedyncze kluby. No i pierwszą drużyną, pierwszą ligą, Boże Święty, pierwszą ligą jest Liga Austriacka, Bundesliga, natomiast Bundesliga Austriacka i przyznam szczerze, że to jest ciekawa liga. Mamy tam ciekawe zespoły, ponieważ jest oczywiście Lask Linz, jest Rapid Wiedeń, jest Austria Wiedeń, jest Red Bull, jest też jeszcze jeden zespół, Boże Święty, zapomniałem, ale jest jeszcze jeden zespół, który jest dosyć solidny, czyli Sturm Graz oczywiście, Sturm Graz, także to jest mocny zespół, wiele mocnych zespołów, liga dosyć równa mimo wszystko, zwłaszcza ta czołówka, więc wrzucam ją na A, no bo generalnie ja wolę mocne ligi, takie jak wiecie, Premier League, La Liga, Serie A i tak dalej, te top 5 powiedzmy, wolę grać w silniejszych ligach, natomiast i tak Bundesligę austriacką daję wysoko, bo wydaje mi się, że tu można zrobić ciekawą karierę, też ciekawa polityka jest ta austriacka, wychowywanie zawodników, sprzedawanie ich drożej i tak dalej. Dalej mamy MLS. Oczywiście MLS mega się wyróżnia na tle innych lig, mamy tutaj konferencje, mamy tutaj też oczywiście własną oprawę graficzną, która rzadko się zdarza w tych słabszych ligach, a w MLS jest, więc to warto wziąć pod uwagę. To wygląda bardzo fajnie. Natomiast no kurczę, zawsze mam coś takiego, że podoba mi się to MLS, ale jakoś nigdy na poważnie tam kariery na dłużej nie zrobiłem, żeby się jakoś, wiecie, zapamiętać ją. Raz chyba robiłem LAFC bodajże, czy LA Galaxy, nie pamiętam już teraz. To nie jest chyba poziom austriacki mimo wszystko, bo dobrze jakby o niej myślę, ale coś mimo wszystko mi mówi, że jednak w austriackiej lepiej się bawię, no bo tak jest, jak robiłem karierę w austriackiej, no to lepiej się bawiłem. Oczywiście zakładamy, że nie zmieniamy lig w trakcie kariery, więc nie robimy jakiegoś RTG trenera, że wiecie, z polskiej do austriackiej, do hiszpańskiej. Zakładam, że robimy karierę w jednej lidze, bądź jak są awanse, to awansujemy do innej. Natomiast zakładam, że w tej lidze zostajemy przez całą karierę. Dajmy MLS między A a B, czyli leciutko pod austriacką, a dalej mamy ligę turecką. I Liga turecka to jest też ciekawa liga. Besiktas, Fenerbahce, Galatasaray oczywiście, Trabzonspor, także są mocne zespoły, jest też klimat, nie ukrywajmy, w lidze tureckiej, tam naprawdę dzieje się, niby słabsze kluby, ale transfery robią duże, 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 duże nazwiska tam przychodzą, a zwłaszcza do Galatasaray oczywiście i Fenerbahce, chociaż do tych gorszych klubów też. Nie jest to tier S, ale wydaje mi się, że między A a S to będzie, kurczę, no tak, dajmy, między A a S, wydaje mi się, że to jest dobry kierunek dla Ligi Tureckiej, a dalej mamy Ligę Co to jest? Liga Szwajcarska, tak, Credit Suisse Super League, nie wiem, jak się czyta po szwajcarsku. No i to jest liga, oczywiście mamy tam Basel, Young Boysów, jest tam Lucerno, nie wiem, czy jakieś są jeszcze solidne zespoły i właśnie to jest jej minus, że tutaj nie ma zbyt dużego wyrównania w tej tabeli, mam wrażenie. Też nie rzuca mi się jakoś mocno ta liga na pierwszą myśl, gdy myślę o fajnych ligach słabszych. To jest na pewno gorsza liga do kariery moim zdaniem niż szwajcarska, niż austriacka. Robiłem tam raz karierę Baselem. No i nie Baselem, Young Boysami właśnie. Jak jeszcze Young Boysi byli słabsi niż Basel, to robiłem Young Boysami karierę, także to było dosyć dawno temu. Daję ją na B. Daję na B, a dalej mamy oczywiście Ligę Szwedzką i ja generalnie nie jestem jakimś dużym fanem skandynawskich lig, więc ta szwedzka na pewno nie będzie wysoko. Przyznam szczerze, że nie znam zbyt wielu zespołów tam, na pierwszą myśl za dużo mi nie przychodzi, jest oczywiście AIK, ale generalnie uważam, że to nie jest zbyt ciekawa liga. No i kurczę, zastanawiam się, czy dać ją na D, czy między B a D i na razie wrzućmy ją na D. Najniższy pułap, najwyżej zmienimy. No a dalej mamy La Ligę Hypermotion, czyli drugi poziom rozrywkowy w Hiszpanii, druga La Liga. No i ja oczywiście jestem fanem hiszpańskiej piłki, dlatego nie będzie ta liga nisko. Natomiast jakoś wolę robić karierę w La Liga niż w La Liga 2. I kurczę blade, zastanawiam się, czy dać ich na S, czy na między A a S, ale chyba wrzucę ich na S. Wrzucę ich na S z tego powodu, że oczywiście no mamy tutaj awanse i awanse biorę pod uwagę, no i to jest duży plus, więc wrzucam ich na S, no bo potem oczywiście można awansować do La Liga i zaczyna się fajna historia robić, tworzyć, zwłaszcza jak wybieramy jakiś słabszy klub, dlatego wrzucam ich na S, najwyżej jeszcze będziemy zmieniać, aczkolwiek zobaczymy. No i dalej La Liga, już pełnoprawna, pierwsza klasa rozgrywkowa w Hiszpanii. No i ja jestem fanem La Ligi, ja jestem fanem Hiszpanii, tą ligę znam najbardziej, najbardziej się interesuję, znam najwięcej zawodników, więc La Liga wlatuje na G. To jest moja najlepsza liga do karierki, ale ex aequo, z jakąś inną. Zobaczycie jeszcze jaką. Na pewno jeszcze jedna liga to wleci, może więcej na G. Natomiast dalej mamy Ligę Szkocką. Liga Szkocka jest ciekawa, ale jedyny problem jest taki, że są dwa kluby, które mocno się wybijają, a reszta jest słabsza. Nie jest ultra słaba, ale jest słabsza i to trochę ułatwia grę. A zwłaszcza jeżeli zaczynacie karierę Celticiem bądź Rangersami. Ja zrobiłem dwie kariery w Szkocji, raz z Celticiem, raz z Rangersami. Bawiłem się dobrze, ale to nie były długie kariery, a to też trzeba brać pod uwagę, dlatego to jest, wydaje mi się, gorsza liga niż austriacka, bo jest mniej takich solidnych zespołów. Dajmy ich na poziom MLS, między A a B, A B. To jest, uważam, dobra ocena, aczkolwiek bliżej są A niż B. No i dalej mamy ligę oczywiście saudyjską, którą możecie znać no w sumie ze świata, ale u mnie mogliście ją widzieć na kanale @more_biruteqq, tam robiłem serię, to była pierwsza seria na tamtym kanale, zapraszam. No i bawiłem się dobrze, to był mój jedyny raz bodajże z Ligą Arabską. Wybrałem wtedy Al-Fateh.
No i odkąd oczywiście są duże transfery w Arabii, no to to jest ciekawa liga. Kiedyś pewnie wleciałaby na D. Uważam, że ocena A jest dobra. Jest to ciekawsza liga niż Szkocja, niż MLS chyba też. Mamy tam oczywiście azjatycką Ligę Mistrzów, więc to też jest coś innego niż powiedzmy w klasycznej karierze w Europie. Dlatego wydaje mi się, że ocena A jest dobrą oceną, a dalej mamy Superligę, rumuńską Superligę. Mam z nią jedno wspomnienie. To jest bodajże ostatnia liga, bądź przedostatnia, razem z Serie B, która została dodana do FIFA. No i to jest duży plus, bo jest świeża i szczerze to nie zagrałem w niej ani jednej kariery chyba, więc trochę jest to takie, wiecie, ocenianie po łebkach, dlatego bierzcie to z przymknięciem, przymknijcie oko po prostu na to. Daję ich na D. Daję ich na D, bo ta liga jest słaba. Łatwo tam się wybić. Ciekawym zespołem jest FCSB, bo jest ciekawa historia, ale oprócz tego, no to lipa. FCSB jest chyba najlepszym klubem, więc zrobienie nimi kariery w ogóle jest mega łatwe, dlatego wlatują na D. A dalej mamy Ligę Irlandzką, no i tutaj nie przedłużam. To jest druga najsłabsza liga bodajże w FC, zaraz po indyjskiej. Jeden, dwa transfery, jedno, dwa okienka, jesteście gigantami, tytanami, dlatego daję ich na D. Lecimy dalej i dalej mamy, co to jest? Liga Portugalska. Liga Portugalska to jest ciekawa liga, mają ciekawą politykę, można tam stworzyć oczywiście politykę wychowanków, których potem sprzedajemy, na przykład do Hiszpanii, także ciekawy kierunek w sumie, nie? Mamy tam oczywiście silne zespoły jak Braga, to jest taka czwarta siła, oczywiście Sporting, Porto, Benfica, to jest top 3, no i z tym top 3 jest ciężko, jest ciężko, zwłaszcza gdy zaczynacie jako gorszy zespół typu właśnie, nie wiem, Vitoria Guimarães czy coś w tym stylu, więc można się tu dobrze bawić, dlatego daję ich na S, to jest moim zdaniem dobre miejsce, tuż obok La Liga Hypermotion, a dalej mamy PKO, PKO Ekstraklasę, no i ciężko być obiektywnym, to jest nasza rodzima liga i nie będę jej wychwalać, bo jestem Polakiem, a to jest Polska, po prostu wiadomo, no fajniej mi się gra w lidze polskiej niż w lidze rumuńskiej. Gdybym był jakimś, nie wiem, Koreańczykiem, to wybrałbym ich na tą samą, w sensie na tym samym poziomie pewnie bym ich dał. Natomiast jako Polak fajnie widzieć polskie nazwiska, twarze, które się zna, jakkolwiek, no bo ligi rumuńskiej ja totalnie nie znam, polskiej jakoś nie znam mega, ale przynajmniej coś tam kojarzę, zespoły i tak dalej, jakąś historię mniej więcej, także fajnie można się tutaj bawić. No ale jest oczywiście liga słaba, gdyby była lepsza, to wleciałaby na S, a tak wlatuje obok Turcji między S a A. Dalej mamy Elite Serien, Liga Norweska. No mamy tam bodajże Bodo Glimt, tak, jest chyba Rosenborg, dobrze kojarzę? No także liga niezbyt mocna, bardzo podobna do szwedzkiej. W każdym razie no wydaje mi się, że norweska jest lepsza, ale nie dużo lepsza, więc wlatuje między D a B. A dalej mamy ligę koreańską i nie przedłużam, nie jestem fanem lig azjatyckich, wyjątkiem jest Liga Arabska, no bo ona jest dosyć silna i ciekawa w ostatnich latach. No a Liga Koreańska wlatuje też na D, bo nie widzę tu jakiegoś większego pola do zabawy, może przez sezon, wtedy spoko, ale więcej, no max 2, ale więcej to już ciężko. Dalej mamy Serię B. Kurczę, Serię B, oczywiście jako fan La Ligi, no jest niżej, na pewno niż La Liga i wiadomo też niżej niż La Liga 2.
Ale jest to świeża liga, w sensie nowa dosyć i też bawiłbym się w niej dobrze, więc zastanawiam się, czy dać ich między S a A, czy dać ich na S. Dajmy ich na razie na S, natomiast wiem, że jutro jakbym głosował, w sensie tier listę robił, to pewnie dałbym ich między S a A, więc to może się zmieniać. Dalej mamy Serie A, więc klasę rozgrywkową wyżej. To nie jest G. To nie jest G. Bardziej wolę się bawić w La Liga czy w innej lidze, jeszcze zobaczycie jakiej. Ale jest to wyżej niż Serie B. Mamy tutaj oczywiście możliwy spadek. W Serie B jest możliwy awans, wiadomo, logiczne. No i daję ich między G a S. Seria między G a S, to jest moje zdanie. No i dalej mamy ligę, co to jest? Liga Indyjska. Najgorsza liga bodajże w FC. Nie przedłużam, daję ich na D, gdyby się dało, dałbym ich niżej. No a dalej jest Eredivisie, podobna liga mimo wszystko do Ligi Portugalskiej. Można wykreować podobną politykę, tylko po prostu na innym gruncie. Zespoły są też silne, Feyenoord, Ajax, PSV, są też zespoły troszkę gorsze, ale nadal mocne, Twente, nie wiem jak to się czyta nigdy, AZ Alkmaar też oczywiście dosyć mocne, więc tutaj jest pewna trudność i ta liga, mam wrażenie, że w ostatnich czasach zrobiła się trochę trudniejsza i zastanawiam się między GAS, w sensie inaczej, zastanawiam się między S a między GAS, ale no bez przesady. To jest S, bo mimo wszystko dosyć łatwo tutaj się wybić i być po prostu mega mocnym zespołem. Myślę, że w 3 sezony to jest jak najbardziej do zrobienia i nawet jako tako realistycznie, dlatego wlatują na S, ten sam poziom co Liga Portugalska. No a następna jest trzecia Liga Niemiecka i to jest fajna historia. Tutaj można zbudować naprawdę fajną historię, oczywiście te awanse z trzeciej, drugiej do pierwszej ligi. To jest coś, to jest naprawdę coś, taka kariera RTG jest ciekawa, natomiast no wydaje mi się, że ciekawszy grunt jest angielski, to jest moje zdanie, a więc dajmy sobie tu małą rezerwę i trzecią ligę niemiecką dajmy na S. Dajmy na S, druga Bundesliga. Nie wiem jak wy, ale ja wolę trzecią ligę niż drugą ligę niemiecką. Gorsza mam wrażenie niż Serię B. Nie wiem czemu, może dlatego, że jest starsza. Daję ich między A a S, ale tak samo, być może jutro bym wstał i dał ich na S. Także między A a S, trzecia liga jest troszeczkę wyżej. No i teraz mamy Bundesligę. No i Bundesliga to jest prawie ten sam poziom co Serie A. Bardzo podobna liga. Mamy tutaj mega mocne zespoły też. Lipsk, BVB, Borussia, Bayer, Bayern. W Serie A jest ich trochę więcej. Roma, Atalanta, Milan, Inter, Juventus, Napoli, pewnie coś zapomniałem, Lazio. No i tutaj jest trochę więcej silnych zespołów, ale po prostu wolę grunt niemiecki, więc to się wyrównuje. Więc daję ich na ten sam poziom, czyli między G a S. I dalej mamy Ligę francuską drugą. Drugą ligę francuską, drugi grunt, tak się nie mówi. <laughs> Tak się nie mówi. No ja nie jestem fanem Ligi Francuskiej, a zwłaszcza drugiej Ligi Francuskiej. Są tu ciekawe zespoły, ale wezmę to na razie na bok i spojrzę na samą ligę i uważam, że tutaj dobrym miejscem jest tier A. Jest tier A, ten sam poziom co Liga Arabska, co Liga Austriacka. No może troszkę jest lepsza ta liga, ale nie jest to poziom drugiej Bundesligi. Liga Francuska, Liga 1, pierwszy grunt. Nie, co ja mówię? Jaki pierwszy grunt? Tak się nie mówi.
Pierwsza klasa rozrywkowa we Francji, Ligue 1, czyli wiadomo, automatycznie moim zdaniem lepsza liga niż druga liga francuska i daję ich na S. Daję ich na S, bo to nie jest poziom Bundesligi, to nie jest poziom Serie A, to jest liga nudniejsza moim zdaniem. No i dalej mamy no, królową wszystkich lig, nie moją ulubioną, ale najlepszą ligą piłkarską, Premier League oczywiście. No i tutaj, no bez zastanowienia, wlatuje na G, to jest G, G tier, najlepsza liga na świecie, jedna z lepszych do kariery uważam. Tuż obok mamy League 2, czyli czwarty grunt, co ja gadam z tym gruntem, czwartą klasę rozrywkową, czwarty szczebel, proszę bardzo, dwa synonimy, czwarty poziom i to jest G. I to jest G, ponieważ ja uwielbiam RTG. Nie gram tego często, bo to są długie kariery i nie zawsze jest czas, nie zawsze jest chęć, ale jak już mam taki humor, że odpalam czwartą ligę angielską, to ja się bawię doskonale przez ileś tam tygodni czy miesięcy nawet. Aktualnie gram właśnie Notts County, relacjonuję to na Discordzie, więc możecie obserwować. Jestem już w Championship. Awanse, spadki, zarąbiste, w sensie no w League 2 nie spadniecie, ale jak dostaniecie się wyżej, to możecie spaść. Daję ich na G głównie właśnie przez tą całą podróż, którą możecie odbyć. No a dalej mamy League One i tutaj mocno się oberwie tej lidze. Nie wiem, nie czuję tego. Nigdy nie zacząłem kariery w League One i chyba nigdy nie zacznę. Może jak jakiś dobry klub spadnie, to wtedy. Daję ich na poziomie drugiej Bundesligi między A a S. To jest moim zdaniem dobry poziom. No i dalej mamy Championship. To jest dziwne, bo na przykład trzecią Bundesligę dałem wyżej niż drugą, a drugą ligę angielską dam wyżej niż trzecią. Jest na odwrót. Nie wiem czemu. Championship jest dla mnie fajniejsze. Robiłem tutaj dwa razy karierę, raz Derby, raz z Sunderlandem. Championship jest fajną ligą, silną, wyrównaną, trudną też mimo wszystko, a zwłaszcza jak się dostajecie z League One do niej, bądź zaczynacie jakimś słabszym zespołem, no to naprawdę tutaj czasem 2 lata są potrzebne na awans, także polecam. I wlatuję oczywiście na S. Co to jest za liga? Superliga, to jest Liga Duńska. Okej, Liga Duńska jest ciekawa, tutaj są mocne zespoły Midtjylland, Nordsjælland, oczywiście jest tam też Kopenhaga, jest Brøndby, no na poziomie austriackiej. Na poziomie austriackiej uważam, czyli tier A, to jest moim zdaniem ten sam poziom, bardzo podobne ligi, można kreować podobną politykę. Dalej mamy Ligę Chińską i oczywiście, tak jak mówiłem, nie lubię lig azjatyckich, aczkolwiek coś jakoś bardziej czuję Ligę Chińską niż koreańską i indyjską, więc nie będę przedłużać, bo to jest słaba liga, oczywiście między B a D, troszeczkę wyżej niż koreańska i indyjska. No i na koniec, proszę bardzo, Liga Belgijska. Ciekawa liga, robiłem tutaj dwa razy karierę, raz typowo w tej lidze, a raz przenosząc się po klubach, po ligach. Podobny poziom co Liga Austriacka i co Liga Duńska. No, ale może trochę lepsza. Tak, trochę lepsza, aczkolwiek nie na poziom powiedzmy League One czy Bundesligi drugiej czy Turcji. Więc wlatuje na A, ale bliżej jej oczywiście do S niż do B. Także No i tak miał się zakończyć odcinek, ale jak zwykle popełniłem kolejny fail, jak ostatnio to się częściej dzieje. No i zapomniałem o lidze argentyńskiej i o lidze australijskiej. Zacznijmy od tej drugiej, Liga Australijska. Ani razu nie robiłem tutaj kariery. Moja opinia może być niewiarygodna, ale daję to między najniższy szczebel, a przedostatni. Wydaje mi się, że to jest mimo wszystko ciekawy grunt ze względu na położenie Australii. No a co do Ligi Argentyńskiej, no to tutaj na pewno ta liga wskoczy wyżej, bo to jest jedyna liga z Ameryki Południowej. Są te puchary południowoamerykańskie, to jest dosyć ciekawe. No szczerze mówiąc, robiłem tutaj karierę, zawodnika nawet też. No i wrzucę ich na A. Wrzucę ich na A. To może być dobra kariera. Okej, to koniec. To jest moja tier lista. Wy możecie na stronie na przykład TierMaker stworzyć taką tier listę i wysłać link do niej. I możecie ją rozwiązywać, wysyłać na przykład na Discordzie i w ogóle dać znać w komentarzach, czy jakoś diametralnie się różnicie w opiniach ze mną. Tak wygląda moja tier lista subiektywna. Zapraszam jeszcze raz na strefę karier, bo tam trzeci sezon ligi typerskiej, tam żadnych pieniędzy i tak dalej nie ma, po prostu punkty zdobywacie i być może w rankingu na koniec będziecie w fajnej pozycji. Siema.